W dzisiejszym odcinku zagrałem na box pvp i zbudowałem mocarnego trapa, z którego nie dało się wyjść, a w tym trapie zabiłem najlepszego gracza na serwerze w jakieś około 10 sekund, co było bardzo mocne, ale to już sami oglądajcie do końca, a jak chcecie wygrać Lucky Blocka na box pvp, dajcie lajka, suba i napiszcie swój nick w komentarzu. No i co? Dobra, więc jak widzicie, jestem oczywiście na minestar.pl na box pvp. No i jest mocarny update na serwerze, a ja niestety nie mam dobrych itemów. Otwierałem dużo lucky bloków na streamie, ale to jak chcecie być na streamach, to dajcie suba z dzwonem, oczywiście z dzwoneczkiem. Pamiętajcie o tym dzwonku, żeby wam przychodziły powiadomienia i dajcie lajka. No i otwierałem na streamie około tam chyba 7 lucky bloków, były mega, mega dużo się działo na streamie. No i niestety nie poleciały nam dobre itemy, bo tylko parę pyłów, żaden mieczyk i żadna część seta nam nie wypadła, więc naprawdę drop nie był jakiś super, ale dzisiaj mam w planach zabicie najlepszego gracza na serwerze i czy to nam się uda, tego nie wiem, ale spróbujemy, zobaczymy, czy się uda go zabić, no i spróbujemy zbudować może jakiegoś trapa znowu, bo trapy, które ja buduję, są serio mocne i ciężko z nich uciec, no i dzisiaj może zbudujemy jakiegoś jednego z mocniejszych, ale co, no koniec gadania i trzeba się wziąć do roboty i trzeba pójść kopać po prostu te drewno, żebyśmy mieli jakiś budulec do tego, więc zmieniam szybko sektor i idziemy to kopać i pyk sobie kopiemy drewienka trochę, żebyśmy to mieli na budowanie tego trapa w ogóle, bo to musi być masywny trap, jak chcemy zabić naprawdę dobrego chłopa na serwerze, więc po prostu szybko sobie kopiemy, elegancja Francja i zobaczymy, czy coś się nam uda wykopać oczywiście, tylko jakiś chłop za nami chodzi, nie wiem czemu, wysyła nam jakieś oferty wymiany, może on nam to da, ale czy nam da, to nie wiem, ale nie, po prostu się flexuje tylko tymi sierściami, kiedy ja tych sierści mam aż 6, więc to jest na serio giga mocne, ale zobaczymy, czy coś tam ciekawego tutaj poleci, jak sobie tak kopiemy te drewienko, więc sobie kopiemy drewienko, oczywiście jest super, pyk, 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 mamy to aż 62 już tego drewna, więc na serio mamy sporo, ale trzeba to trochę wykopać, żebyśmy na serio mieli czym budować w ogóle w tym wszystkim, więc sobie kopiemy, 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 kopiemy i kopiemy dalej cały czas. I tutaj czy coś tam ciekawego poleci, no mamy w sumie już to trochę, ale jeszcze przyda nam się wełna, więc widzowie, idziemy szybko na Warp PP, wezmę sobie tylko jeszcze, dokupię jakiś shulker z totemami po prostu. A więc dokupujemy sobie shulker z totemami oczywiście, więc elegancja, pyk, pyk, pyk. W ogóle ktoś się wywalił, jest teraz tyle graczy, tyle elek, takie są mocne hity, więc jest to na serio giga mocne, co się tutaj odwala na boksie, że teraz aż takie mocne są hity, jest aż taka klepa. Dobra, widzę, no ja już wszystko tutaj mam i mamy te oczywiście drewno, wszystko, ja sobie to na razie schowam do shulkera. Możemy trochę totemów jedynie wywalić do budowy trapa, jak będziemy budować.
No i trzeba, najważniejsze, ja włączę sobie incognito, żeby mnie ludzie nie rozpoznawali. I sobie skopujemy tą wełnę, będzie trzeba skopywać. Tylko patrzcie, jak nas jakieś chłopy tutaj siedzą i siedzą w tych łebach, biją nas, się pocą na nas, a my ich sobie tutaj zaraz zabijemy, tylko ja nie wiem, co chłop robi, bo patrzcie, no ja nie wiem, co się tutaj odwala. Musimy mu dać łeba, tylko ja nie wiem, co się tutaj dzieje, oni go rozkopują już, no super, że oni już rozkopują tego chłopa, którego sobie zabijamy i nie wiem, co się tutaj powoli dzieje i próbujemy go sobie zabić, zobaczymy, czy się nam uda. O, próbuje się rozkopać i prawie go zabiliśmy, ale już mamy ogromny fokus na serwerze, nie wiem czemu. Już nas serio mocno gracze biją, więc musimy po prostu chyba stąd uciekać. Mam, widzę, inny pomysł, mamy tutaj oczywiście kobłęby i będziemy je musieli sobie skopywać, więc sobie oczywiście skopujemy, ale ja coś zauważyłem tam z boku, więc na razie przestanę je o tak okopać, bo w sumie jest dużo tutaj tych wszystkich łebów rozstawionych, a nie musimy ich stawiać, tylko możemy je sobie w sumie o tak oskopywać i cały czas nam leci, a jak nie wiecie, po co skopuję nici, to później z nich robię wełnę, a wełnę ciężko rozkopać i tylko dlatego. Tutaj jest jeszcze jakaś wełna postawiona, więc mega fajnie, więc sobie możemy ją serio pokopać, to jest na plus i możemy sobie pyk, pyk i elegancko mamy to wszystko. Dobra, widzę, ja to cały czas kopię, tutaj z nożyce, tutaj z miecza muszę i lecimy z tym koksem, musimy też wykopać dużo wełny, tylko już tacy chyba gracze się zatrzymali, ogarnęli, że ja tu coś robię. Już gracze latają cały czas, mnie biją, ale mam włączone incognito, czyli po prostu to oznacza, że na serwerze jest giga mocna klepa. Dobra, widzę, mam 18 wełny, przydałoby się jej w sumie jeszcze trochę, więc możemy chwilę pokopać i sobie jeszcze trochę jeszcze poprzerabiamy te nici na tą wełnę i sobie pokopiemy i widzimy się, jak już będę miał wystarczającą ilość wełny. Dobra, widzę, ja cały czas skopowałem te kobłęby i mamy już ich 32, więc jest to sporo. Możemy na serio jeszcze skopać tylko tamte i już nam chyba wystarczającą ilość mamy tej wełny, bo w sumie, żeby zrobić takiego kloca, to nam wystarczy już chyba tej wełny. Ale ja myślę, że jeszcze chwilę pokopiemy, już to już tylko o to i mamy już na serio na styk według mnie, bo to ma być mocarny trap, w którym zabijemy serio jakichś dobrych graczy, więc bierzemy się za budowanie. Myślę, że w jakimś rogu mapy go trzeba zbudować i jakimś zachęcającym takim. I myślę, że to może być w sumie, jak tak lecimy, myślę, że to może być taki róg mapy, tutaj jest w sumie spoko miejscówka, więc tutaj myślę, że jak chłop będzie widział nas czy coś na render distansie, to po prostu chłop się tutaj przeleci, zobaczy, co się tutaj święci, a my tutaj trapa se budujemy i elegancja. Dobra, i jest ok, tylko musimy zejść niżej, więc elegancja, pyk. I teraz tutaj jest sufit, jest tutaj border, więc oczywiście chyba będziemy budowali na borderze, bo to się nie da rozkopać w sumie, więc to było mądre, więc możemy w sumie to skopać, pyk, elegancja. Możemy już zacząć robić o tak o i tutaj się po prostu wleci i tyle. Zbiorę sobie tą wełnę, która tutaj spadła oczywiście.
Bo każda wełna jest bardzo cenna i po prostu lecimy tam i dalej to budujemy. Musimy zrobić taką jakby, o patrzcie, tak leżymy, więc to jest na serio giga spoko i budujemy taką fajną płaszczyznę i teraz bierzemy się serio za prawdziwą budowę. Tutaj pyk, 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 elegancja. No i zobaczymy, w ile sekund w ogóle chłop padnie w takim trapie, bo taki trap to jest serio mocarny i ciężko jest z niego uciec. No i jak widzicie, trochę tej wełny poszło, muszę ją stąd wziąć na pewno, przełożyć, bo tutaj zbyt dużo warstw mi się wydaje, że zrobiłem, a tam za mało, więc elegancja. Tam jeszcze spadła chyba jedna wełna gdzieś na dół. Tutaj spadły nawet dwie wełny, więc lecimy szybko na górę. No już to serio dobrze wygląda, a to jest dopiero jedna warstwa wełny, która jest i tak giga mocna. No i co? Nie bez potrzeby, widzę, nie bez potrzeby wykopałem aż tyle drewna, tylko po to, żebyśmy mogli po prostu takie coś zrobić. Przydadzą nam się na pewno jeszcze, czekajcie, muszę porobić parę rzeczy ważnych, które są serio giga ważne i trzeba porobić na pewno tabliczki takie i różne parę rzeczy. I teraz tak, przez ostatnie moje trapy widzę, zostało zablokowane stawianie skrzynek w ogóle, więc to mnie też trochę zdziwiło, że takie coś, że przez mojego trapa zablokowali stawianie skrzynek, bo był aż tak OP, więc dzisiaj zbudujemy jeszcze lepszego trapa, że znowu coś zablokują, ale zobaczymy, czy w ogóle uda nam się dzisiaj kogoś ciekawego zabić, a my teraz budujemy sobie to trapa i lecimy. Musimy dużo warstw, żeby jak chłop się chciał rozkopać, żeby nam po prostu nie uciekł. Ja tutaj cały czas se muruję, cały czas, cały czas muruję. Myślę, że tutaj możemy jeszcze oczywiście zejść i jeszcze tutaj coś tam podmienić i żebyśmy mogli to jeszcze bardziej domurować tutaj, bo to ma być na maksa, że chłop stąd po prostu nie ucieknie, a w sumie ja już mu go zdążę zabić, zanim on się rozkopie po prostu, oczywiście tutaj na serwerze. I patrzcie, tutaj murujemy, pyk, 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 pyk i trzeba to ładnie po prostu zamurować. Na pewno to miejsce jest ważne, tutaj, czyli tutaj głównie, gdzie będzie ten trap, więc tutaj jest zamurowane dobrze na styk, więc elegancja, musimy tutaj to jeszcze zrobić tak, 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 tak. No i dobra, możemy jeszcze popodlatywać i postawiać parę kloców, żeby to jeszcze było tak, wiecie, tak, żeby były te kloce, to nie chodzi nawet, żeby było równo, tylko po prostu, żeby chłop jakby chciał uciec, akurat jak trafi na ten blok, to akurat mu, widzę, nic nie zrobi, więc to zrobiliśmy takie coś. Wy myślicie, że to wygląda jak słabo i chłop podleci i on pomyśli sobie, o jaki słaby trap, co nie? Zabije sobie tego chłopa, a on tam wleci, a tutaj będzie, patrzcie jaki trap, tylko zobaczyłem coś, czego nie zrobiliśmy, bo tutaj, patrzcie, powinno być zrobione takie coś, a my tutaj, czekajcie, muszę wziąć tą wełnę szybko i zrobić jedną rzecz, bo jednej rzeczy ważnej nie zrobiliśmy. Murujemy to i musimy tutaj to zamurować, najważniejsze. I teraz to jest taka gruba warstwa, normalnie jak nie powiem, co jest tak grube, ale patrzcie, murujemy to wszystko, no i już tutaj najważniejsze teraz będzie wykończenie zaraz, to co zbuduję, bo o kurde, sami zobaczycie, o co mi chodzi. Ja tutaj muruję oczywiście, pyk, pyk, pyk. Muszę stąd teraz jeszcze wyjść, co najgorsze. I patrzcie, ile tu jest warstw i to wszystkiego.
A żeby wyjść z góry na sam dół, to trzeba się na serio dużo przekopać, a ja zdążę zabić taką osobę, więc tutaj jeszcze jest warstwa wełny, więc nic po prostu nie zrobi. Dobrze, widzę, że wykopałem aż tyle drewna, wywalę trochę tych totemów, myślę, i po prostu zbudujemy jeszcze oczywiście pół płytek, sobie weźmiemy parę. Jak widzę, musimy to chyba rozkopać, bo coś nie przemyślałem, ale jeśli się nie mylę, to tutaj nie będzie się dało nic zrobić, więc chłop wleci pyk, pyk i zrobimy coś takiego w sumie i mamy trochę tego i patrzcie, jest takie coś i chłop stąd w ogóle nie ucieknie, bo jest zrobione o takie coś mocne i przez to jest po prostu zero szansy uciekać. A bo dobra, ej, ale wpadłem na pomysł, bo przecież jak chłop wlatuje z impetem takim od fajerwerki, to przecież on tam od razu wleci na sam koniec. Pyk, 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 pyk. Oczywiście to musimy. I jeśli się nie mylę, to poczekajcie, muszę to rozkopać i patrzcie to, jak wlatuje chłop, to on wlatuje i od razu jest tutaj, a tutaj nie może stąd wyjść! Jaki to jest mądry trap! Tam były tabliczki, ja już wam pokazuję, żeby chłop nie mógł nigdzie stawiać bloków, stawiamy wszędzie tabliczki po prostu i tutaj w ogóle chłop nic nie zrobi, już nic nie zrobi. Ja już zaraz będę szukał jakichś ofiar, które może będą tutaj latały, będę próbował je jakoś zwabić. Jeszcze tutaj będę mógł sobie postawić, tutaj będę mógł postawić, żeby tutaj chłop w ogóle nie miał szansy ucieczki i przez to chłop się tak pogubi. Ja może uda mi się zabić dzisiaj kogoś, jakiegoś wariata, ale czy na pewno, zobaczymy sami. Ja tutaj stawiam to wszystko, pyk, elegancja oczywiście. No i dobra. Ja widzę, można w sumie jeszcze trochę tych tabliczek zrobić, bo w sumie one są bardzo przydatne i można ich sobie postawiać trochę tam, ale chyba już jest na maksa postawione tych tabliczek, więc już tutaj wszystko oczywiście siedzi, jeszcze tylko tutaj ta tabliczka, ona jest giga ważna i chłop, patrzcie, nie da się tu zjeść koksa, przez co chłop się, patrzcie, tylko tak, nie da się, tutaj nie zjesz, tutaj nie zjesz i to jest dzięki temu chłop może najprawdopodobniej uda nam się zabić dzisiaj jakiegoś fajnego chłopa, bo zbudowaliśmy aż tak mocnego trapa i ja sobie wezmę najważniejsze itemy oczywiście na pasek, pyk, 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 pyk i bierzemy jakichś chłopów tutaj, zobaczymy, czy uda nam się kogoś zwabić, no i zobaczymy, czy uda nam się kogoś zabić. Dobra, widzę, ja czekam, aż jakiś chłop cały czas tutaj wleci, czekam, może uda nam się kogoś tutaj ciekawego zabić, już na serio troszkę czekam i przyleciał jakiś chłop, a ja nie miałem zjedzonego koksa, już tutaj tyle czekałem, może mi się uda kogoś tutaj ciekawego zabić, ale on ma najlepsze itemy na serwerze, jedyne najlepsze na serwerze, on ma itemy chyba 34, z czego się nie mylę, więc naprawdę muszę być ostrożny, bo patrzcie, on mi takie daje bomby, on chyba nie zjadł koksa, z czego się nie mylę i on się chyba zaraz po prostu wywali, jak ja patrzę, bo dostał po totemie po prostu, dostał pierwszy totem, dostaje kolejne cały czas totemy, może mi się uda go zabić i dostał po kolejnym totemie, on dostaje po kolejnym totemie, dostaje, zabiłem go, mam jego najlepsze itemy na serwerze, jest ten buźka wleciał jakiś i ty, Buźka i ty tu jakiś jeszcze przyleciał. Mamy z niego itemy, nie wierzę w to, mamy z niego itemy, zbieram z niego wszystko, bo patrzcie, przyleciał jeszcze jakiś inny chłop, na eleczka na czacie, bo zabiłem jakiegoś chłopa, nie widzę, macie dać za to lak. Chłop miał itemy Wolverina i te setach Ameryki miał, widzę, to są najlepsze itemy na serwerze, a chłop pisze na czacie, nie zaliczyło mi koksa, a patrzcie, ten trap, dzięki temu się nie da jeść koksa, najlepszy trap na serwerze. Zabiłem dzięki temu trapowi najlepszego chłopa i mamy jego najlepsze itemy Wolverina. Czy są tu jakieś... Oby ten chłop nie zabrał mi itemów jakichś eventowych, co najlepsze, ale chłop już kończy edycję dzięki mnie i patrzcie, co ja zrobiłem. Taki trap, nie da się stąd uciec. Próbujecie uciec, nic nie zrobicie. To jest taki mocny trap, więc naprawdę widzę, macie dać za to lajka, bo ja sam nie wiem, jak to się wydarzyło, a ja idę zobaczyć, ile kosztuje w sumie taki miecz. Czekajcie, ja wezmę, postawię tutaj tą wełnę oczywiście. Idę zobaczyć na spawna, ile chodzi taki mieczyk, ile taki set, bo to jest na serio szalone, ja już go zakładam na siebie, pyk, pyk. Dobra, widzę, i sprawdzamy rynek oczywiście, no i bania tutaj oczywiście lepsza na serwerze net jej nie ma na rynku. Itemy tutaj oczywiście set też najlepszy, nie ma na rynku, a mieczyk też nie ma na rynku, bo to są aż tak drogie itemy, nikt nie ma tego na serwerze i zabiłem najlepszego gracza w jakieś 15, nie wiem, może 5-10 sekund, nie wiem ile to było, ale chłopowi zbijałem totemy, a chłop nie mógł zjeść koksa, co? No i co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, bo na serio, mam dzięki temu jeden z najlepszych itemów na serwerze i to była taka akcja, że sam się to nie spodziewałem, więc fajnie jakbyście po prostu dali jakiegoś po prostu suba, dzwonem, łapę w górę. No i co, widzimy się w kolejnym mocarnym odcinku, elo!